Projekt nowelizacji ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi zakłada wiele różnych zmian. Uważamy, że duża część z tych zmian jest po prostu nieskuteczna albo ma minimalny wpływ na rynek, czy też po prostu na, na spożycie alkoholu. Takie zmiany jak zakaz alkotubek, zakaz sprzedaży detalicznej alkoholu w formie innej niż płynna, to nie są zmiany, które są jakoś szczególnie szkodliwe, ale też nie będą rewolucyjną, pozytywną zmianą, nie będą miały jakiegoś wielkiego wpływu. Natomiast takie rozwiązania jak zakaz reklamy piwa, szczególnie bezalkoholowego, czy zakaz sprzedaży alkoholu na stacjach paliw, to są rozwiązania, które przyniosą nieszczególnie pozytywne skutki i będą miały wiele tych złych skutków ubocznych. Trendy dotyczące konsumpcji alkoholu w Polsce są bardzo pozytywnie, ta konsumpcja spada, rośnie też bezpieczeństwo na drogach, mamy coraz mniej wypadków i coraz mniej z udziałem osób nietrzeźwych. Młodzi dorośli są najczęstszym konsumentem piw bezalkoholowych, wybierają je zamiast piw alkoholowych, a w dodatku nastolatkowie piją najmniej w historii badań, też są świadomi ryzyk niesionych przez alkohol. Wobec takich trendów wydaje się, że nie potrzebujemy sięgać po jakieś takie radykalne rozwiązania bez badania konkretnych dowodów, danych, sprawdzenia, jak faktycznie regulacja może wpłynąć. Co innego, gdybyśmy mieli jak nieprawdopodobne rozpicie społeczeństwa w ostatnich latach. Być może wtedy takie rozwiązania byłyby troszkę bardziej zrozumiałe. W obecnych warunkach wydaje się, że poszukiwanie jakichś takich restrykcyjnych rozwiązań nie ma sensu, a możemy działać delikatniej i proporcjonalnie i przede wszystkim